Hanusia Wielka.
Cześć, Damian Glinka. <laughs>
Skąd się wzięło to Hanusia Wielka? Dlaczego Wielka?
No bo ja jestem wielka duchem, a mała posturą.
Dlaczego nie chciałaś zmienić tej nazwy na przykład na jakąś inną? Czemu jej się tak twardo trzymasz? Bo zdarza się w internecie, że ludzie zmieniają swoje ksywki.
Mnie się ona bardzo podoba, jest taka chwytliwa i zapamiętywalna, a uważam, że to jest ważne.
Moja droga, ja chciałbym pochwalić bardzo twoją postawę, bo ty no, walczysz o swoją siostrę. Jaką wy macie relację? Jak wygląda wasza relacja?
Bardzo się kochamy i mamy jeszcze jedną siostrę. No i nam mama zawsze wpajała taką ogromną miłość do siebie i zawsze dbam o moją rodzinę.
A ile razy był konflikt między wami?
Raz w tygodniu minimum.
No dobra, no ale jak on się później rozwiązuje?
Rozwiązuje się w ten sposób, że każda musi od siebie odsapnąć, idzie w swoją stronę, po czym przegadujemy jeszcze na nowo takie swoją perspektywę na różne tematy, gdzie która mogła zostać pokrzywdzona, gdzie która coś mogła źle zrozumieć. Po prostu przegadujemy to wszystko, pozbywając się jakichś takich, wiesz, emocji, bo my jesteśmy obydwie z Madzią emocjonalne i to wtedy nie jest dobry doradca, ale kiedy tak ochłoniemy, no to umiemy ze sobą, wiesz, tak rozmawiać spokojnie.
Mnie bardzo zastanawia, czy kiedyś popularność was poróżniła i sukcesy tej drugiej.
Nie, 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 raczej nigdy.
No to co was zazwyczaj różni?
Myślę, że takie jakieś rzeczy związane z różnicą charakterów, z podejściem do życia. Ona jest inna, ja jestem troszeczkę inna.
A miałeś kiedyś tak, że czułaś się w cieniu na przykład Lady Madeleine?
Nie, i myślę, że obydwie mega znamy swoją wartość. Każda z nas czuje się taka super w swoim wymiarze, nie porównujemy siebie wzajemnie, nie staramy siebie kopiować. Każda z nas jest indywidualna, nawet jakby jeśli, nie wiem, gdzieś wychodzimy i tak dalej, to żadna nie próbuje kopiować drugiej. Ja zresztą zawsze mogę być tą drugą, mnie to w ogóle nie przeszkadza, bo znam swoją wartość i mogę być bardziej w cieniu. To dla mnie w ogóle też nie jest problem, bo ja często skupiam się na też innych aspektach, nie tylko takich, wiesz, żeby się pokazywać i tak dalej, ale gdzieś tam swoje rozkminiam w życiu, nie?
Mnie bardzo zastanawia, co sądzisz o pracy Lady Madeleine w szkole.
Uważam, że jest świetną nauczycielką. <laughs> Ona ma dar.
A, okej. A co sądzisz o tym, że zaraz kuratorium do niej przyjedzie?
No nie powinno przyjeżdżać do niej kuratorium. Jestem stanowczo przeciwko temu.
Że niedobrze, że ją podali do tego kuratorium, nie? Ale miejmy nadzieję, że
No, mega mędy. Mega mędy.
to się dobrze dla niej skończy, że dziewczyna roboty nie straci.
Proszę, proszę nie podawać Lady Madeleine do kuratorium, bo ona się z tego wykaraska. No i oby nie było więcej takich zgłoszeń.
Moja droga, ty jesteś też trochę pamiętana z Hotelu Paradise. Jak ty wspominasz ten program?
Bardzo krzywdząco czuję, że byłam pokazana. Natomiast nie wspominam, wypieram <laughs>
Mhm. A dlaczego byłaś krzywdząco pokazana?
No bo zrobiono ze mnie najbrzydszą postać jakby w Polsce i myślę, że to uderza w każdą kobietę, jeśli chodzi o takie kwestie wizualne. I myślę, że to było bardzo krzywdzące. Myślę, że krzywdzące było w ogóle pokazanie mnie w taki sposób. Montaż był krzywdzący, bo mimo wszystko uważam, że nie jestem ani złą osobą, ani jakąś, wiesz, tak jak byłam pokazana, myślę, że to było niefajne.
Ale myślisz, że to był większy plan producenta, reżysera, że musi być w tym programie taka i taka osoba i musi zająć takie i takie miejsce? Padłaś ofiarą jakiegoś większego planu?
Nie wiem, chciałabym się kiedyś tego dowiedzieć.
A rozmawiałaś z kimś na ten temat?
Czy to było? Nie, nie, nie. Ja w ogóle jestem odseparowana od tego wszystkiego.
Okej, ale zapisało się to negatywnie w twojej głowie.
No było to ciekawe doświadczenie pod takim kątem, że pierwszy raz zderzyłam się z jakimś reality show i pod tym kątem to było fajne. Natomiast sama emisja i brak wsparcia ze strony produkcji myślę, że no nie był zbyt miły, zwłaszcza że ja, bo to było już wiele, wiele lat temu, ja byłam wtedy młodziutką dziewczyną i nie otrzymałam jakby takiego żadnego właściwie wsparcia ze strony produkcyjnej i myślę, że każda dziewczyna na moim miejscu mocno by się załamała, a ja musiałam, wiesz, walczyć o swoje i iść dalej.
A jakiego wsparcia oczekiwałaś?
Myślę, że takiego, żeby chociaż porozmawiać ze mną o tym wszystkim, a raczej produkcja bardzo mocno się na mnie wypięła i nikogo jakby moje losy nie obchodziły po tym, czy na przykład po emisji będę dalej funkcjonowała, czy powstanę i tak dalej, rozumiesz?
Jak to o nich świadczy twoim zdaniem?
Słabo. Słabo, niedobrze.
Boże, co to jest za awantura, przepraszam bardzo.
Patologia dla zasięgu.
Patologia dla zasięgów. A czy twoim zdaniem odpowiednie wynagrodzenie dostałaś za to, co przeżyłaś w hotelu Paradise?
Nie. Nie.
Bo ktoś tam kiedyś ujawnił to wasze wynagrodzenie. To było 1000 zł, 1800?
No. Ja nawet chyba mniej dostałam za to wszystko. To były jakieś takie naprawdę małe pieniądze.
Czyli co, 500?
Nie wiem, ale ja tam nawet miałam tak, że ja dużo straciłam, oddałam ciuchy do pralni tam na tym Bali i w ogóle to nigdy do mnie nie wróciło. Więc ja w ogóle poniosłam bardziej tak jakby inwestycję stratną niż jakikolwiek nawet zysk. No nie, nie, nie.
Czyli ty wyszłaś na minus po prostu.
Na wielki minus, no.
A jeżeli dostałabyś ponownie propozycję, żeby wziąć udział w tym programie?
Nie, nie, nie. W tym programie na pewno nie i w ogóle nie widzę siebie w randkowych reality show. Ja od początku byłam w ogóle szczera, bo ja zawsze mówiłam, że nawet na castingach, że ja nie idę jakoś za bardzo po tą miłość i tak dalej. I myślę, że wyprzedziłam swoje czasy wtedy, te 5-6 lat temu trochę szczerością, bo nie waliłam ściemy i mówiłam wprost o tym,
No, no, no.
I mówiłam wprost o tym, dlaczego jestem tam, dlaczego tam poszłam i byłam autentyczna od początku.
Panienka mówi. Czyli ty po prostu tam poszłaś po fame, po popularność.
Tak.
No i się udało, bo to było oglądane, ale akurat chyba nie o taki fame ci chodziło.
Wiesz co, ja poszłam dla promocji swojej jakby marki, czyli Hanusia Wielka, to była część planu. Wszystko się udało, no bo zostałam wypromowana. Nigdy też nie przejmuję się za bardzo tym złym PR-em, bo i tak jak wracamy, znowu uważam, że mam pełną świadomość tego, kim jestem, jaką niosę wartość, tego, jakim jestem człowiekiem, więc żaden hejt też nie jest na mnie w stanie wpłynąć. Mam za sobą też rzeszę fajnych, oddanych fanów i jeśli chodzi o takie właśnie wizerunkowe rzeczy, czy nie wiem, żałuję w ogóle tego w kontekście takim, że ta kariera powinna się potoczyć inaczej, to nie. Taka była opcja wtedy na tamte czasy i z niej skorzystałam.
A oglądasz losy uczestników?
Nie, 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 w ogóle nie oglądam nigdy programów. Zazwyczaj po prostu, jeśli coś jest emitowane już po jakimś mega długim czasie, to ja do tego nie zaglądam. <laughs>
Dobra, ale rozumiem, że aktualnej edycji nie oglądasz.
Nie, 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 nie.
A rozrywka dla kogo to jest twoim zdaniem?
Dla wszystkich.
<laughs> Aha, no to dobra odpowiedź.
No.
Dla wszystkich.
Dla wszystkich, dla jednego i drugiego.
Każdy lubi sobie popatrzeć. To moja droga, jakie ty masz marzenie internetowe?
Marzenie internetowe, jakie mam, ojejku, cały czas robić swoje i rozwijać się.
A cel? Do czego chciałabyś dojść?
Do podkreślenia wartości Hanusi Wielkiej. <laughs>
<laughs> Okej, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, cześć.